Cześć wszystkim, dzisiaj ciągle jesteśmy w Kuala Lumpur na takim małym regionalnym ryneczku, na którym jest dzisiaj sporo ludzi. A ludzie dzisiaj przydadzą mi się w moim teście, bo mam zamiar testować to, co zapowiedziałem już ostatnio, czyli moją magiczną czapeczkę, która rzekomo odmłodzi mnie w niecałe 10 minut. Czapka działa na zasadzie jakiejś tajemniczej, magnetycznej akupunktury. Jak twierdzi producent, zwiększa ona cyrkulację krwi w mózgu, przez co już po 10 minutach będę wyglądał młodziej, energetycznie i po prostu atrakcyjniej. A jak to ocenić? Sam siebie nie ocenię, ale plan jest taki, pomogą mi w tym licznie zgromadzeni dzisiaj na ryneczku ludzie, którzy po prostu ocenią mój wiek przed założeniem czapki, potem założę tą czapkę, pochodzę sobie 10 minut, porobię różne rzeczy i porównamy odpowiedzi, przekonując się, czy czapeczka odmładzająca rzeczywiście działa. Tak więc do dzieła. Kogoś młodego, musimy znaleźć kogoś młodego, ponieważ młodzi ludzie mówią tutaj często po angielsku, bardzo dobrze. Zresztą Malezja była pod okupacją brytyjską, więc takim zostało, że mówią po angielsku. Hello, hello, can I ask you a question?
No.
No, oh, can I ask you a question? No! Nikt nie chce, żeby mu zadać pytanie. Idą Japończycy, oni mówią po angielsku. Can I ask you a question? One question, only one question.
Okay.
How old I am? How do you think? How old I am?
How old you are?
Yes, how old? How do you think? Look at me.
I think
23.
30?
<laughs> You are closer.
Yeah, you look pretty young. I'd say 27.
28 and 29.
How old I am? How do you think? How old I am?
26.
32.
No, no.
No. Sonda uliczna to jest bardzo trudna rzecz. Nie robiłem tego nigdy. Teraz doceniam ludzi z Matura to Bzdura. Hello, how are you? One question? No. Hello, how are you?
Bye.
28. 27.
28? 32?
32. Oh my god.
9.
Dobra, mamy pierwsze wstępne wyniki. Najwięcej dawali mi 32 lata, najmniej 19. Pora założyć moją magiczną odmładzającą czapkę, którą będę nosił przez 10 minut i która uczyni mnie młodszym. Nazywa się to Ebene BioRay. Nie wiem, czy wyglądam już teraz młodziej. Jeżeli nie wyglądam młodziej teraz, to na pewno będę wyglądał młodziej za 10 minut. Tak więc pochodzę sobie trochę po ryneczku. Być może kupię jakiegoś duriana. Oby tylko nie przymknęli nas albo nie pobili za filmowanie stoisk, gdzie można kupić podróbkę wszystkiego.
Tutaj podrabiają nawet samochody. Tutaj podrabiają nawet ludzi. Tutaj podrabiają wszystko. Cięcie. Czas poznać prawdę o magicznej czapce odmładzającej. Noszę ją już ponad 20 minut. Noszę ją już około pół godziny. I szczerze mówiąc, nie czuję się wcale młodziej. A czy wyglądam młodziej? Zapytajmy przechodniów.
How old are you? I'd say 28.
26. 30?
40?
30?
Znowu idzie dwóch kolesi trzymających się za ręce. Myślałem, że w krajach muzułmańskich homoseksualizm karany jest podwójną śmiercią.
27.
29.
30.
34.
37.
37. And you?
34.
Mamy wyniki mojej sondy ulicznej. Za chwilę robię podsumowanie i dowiemy się, czy magiczna czapka, która rzekomo uczyni mnie młodszym, rzeczywiście działa i czy warto zaimportować ją do Polski i zrobić na tym niezły hajs. Otóż okazało się, że przed założeniem mojej magicznej, odmładzającej czapy przechodnie ocenili mój wiek na 28 lat. Natomiast po założeniu jej ocenili mój wiek na nieco ponad 30 lat. Wnioski? Odmładzająca czapka spowoduje, że będziesz wyglądał jak starzec. Ktoś dał mi nawet 37 lat. Natomiast przed założeniem czapki znalazła się osoba, która dała mi 19 lat. A więc tą czapę. Chcę wyglądać na 19.
AdBuster.